Cześć, hej, witajcie ziomeczki, z tej strony Kapopa, a dzisiaj nagrywamy poradnik, jak zrobić, a właściwie nie zrobić, tylko odblokować teaser z 9 sezonu.
O, odpadła połowa oddziału. Chyba dobrze wypadamy w tym równaniu.
Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. A my przechodzimy do pierwszego kroku. Pierwszym właśnie krokiem jest tutaj jak na ekranie. Trzeba podejść do zrzuta i wypadnie z niego taka karta i ją podnosimy i tutaj odblokowujemy. Następna część będzie w lobby. Ok, już nas ładuje do lobby. Tutaj klikamy na ten telefonik taki
Pragniesz tylko sławy i bogactwa, legendo? Twoja podróż kończy się tutaj. Jeśli jednak szukasz nowych wyzwań, możesz dowieść swojej wartości na arenie.
i dostaliśmy tutaj zaproszenie od Ash, ale żeby to właśnie odblokować szyfr, trzeba zrobić wyzwania, zeskanować 3 holospraye na Królewskim Kanionie i 3 na Olimpie. Ok, więc właśnie lecimy po pierwszy holospray, znajduje się tutaj. Ok, a więc już widzimy następny na Królewskim Kanionie. Lecimy po ostatni. Ok, już widzimy trzeci. No i mamy wszystkie z Królewskiego Kanionu, które są potrzebne. Jest ich oczywiście więcej i są w różnych lokacjach. W opisie wrzucę wam linka do mapek z Olimpu i Królewskiego Kanionu, a teraz lecimy do Olimpu. Ok, a więc pierwszy na Olimpie znajduje się na osiedlu na środku. Drugi na Olimpie znajduje się na dachu PlayStation 5. Trzeci znajduje się na górze na turbinie, tutaj na przykład skaczę Octane'em do niego. To będą już wszystkie. Teraz wracamy do lobby i zobaczymy, co się zmieniło. Ok, więc mamy powiadomienie, że odblokowano szyfr i żeby wejść na strzelnicę. Gdy już jesteśmy na strzelnicy, idziemy właśnie na lądowisko statku i aktywujemy szyfr. Przyleci po nas statek, a reszta będzie już bez komentarza.
Tu jest statek. Wybierzmy się na przejażdżkę.
Skończ to. Zostaliśmy zwycięzcy. A na dole czeka nowy plan. Myślisz, że zdołasz mi zaimponować? Legendo. Przekonamy się. Arena czeka.
Po tym wszystkim wracamy do lobby. Czeka tam na nas właśnie taka odznaka, że wzięliśmy udział w tym wydarzeniu. A w tym momencie też wbiłem setny level karnetu. No, więc to było na tyle z tego pseudoporadnika. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mapkę z tymi holosprejami wrzucam w opis. Nie zapomnijcie zostawić subika i lajka. No, tu był Kapopa. Ja się żegnam, trzymajcie się. Cześć!